Hej, hej!
Witam bardzo serdecznie.
Witamy was.
Skąd mogę wiedzieć, że nie jesteś A I?
Tego nie wiesz.
Jak to?
Skąd mogę wiedzieć, że nie jesteś już A I? A gdzie jest Karol?
Jak?
W dupie.
Hej, hej! Witamy cię.
Pokaż palce.
W kolejnym odcinku programu Lekko.
Pokaż. A umiesz zjeść spaghetti?
This guy here, this is not a real person. Right? This is not a real human being. This picture, this is not real. This person is not, this is not a real person. Okay? This is not a, <laughs> this is not a real person.
Hej.
Ale widziałeś, widziałeś? Znaczy, drodzy państwo.
Ale widziałeś?
nie Będziemy, nie będziemy.
O, będziemy, będziemy.
nie Będziemy, dobra.
Będziemy.
Będziemy?
<laughs> Będziemy, uff.
No dobra.
Wiecie, że tam zdarzało nam się w historii wspominać o tym, że świat się rozwija, wiecie, te L L M-y, A I wszystkie i tak dalej.
Do przodu idzie, do przodu idzie No,
Do przodu, do wszystko idzie do przodu. no i wygląda na to, że idzie.
No idzie.
Wygląda na to, że idzie i...
I przykładów jest kilka.
Ty to powiedziałeś może trafnie. Pół roku temu jeszcze bym powiedział, że no tam będą spoko, coś tam będzie ten, ale... może...
Ale teraz już mówisz inaczej. Jeszcze nie tak dawno temu y, zastanawialiśmy się z Włodkiem, czy to wideo z Andrew Tate'em to jest prawdziwe, czy, czy, czy A I. Ktoś mi, ktoś w ogóle wysłał nam mail, że to jest A I sto procent, że się, że mówi, jak mogłeś nie rozpoznać tego, że to jest... Mówi, że sto procent. Ta, ktoś przysłał mail tak przekonany, ale już zostawmy, bo to jest też sprzed miesiąca.
no, Where's the proof? Where's the proof?
Nieważne jest proof, bo ważne jest, że teraz...
Chcesz mi coś pokazać?
Widziałeś, jak, jakie generuje V O trzy już wideo? Nie widziałeś?
Tego nie widziałem.
O, ziomek, to jest cały thread.
Widziałem, jak reklamy robią.
nie, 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 stary.
Ale widziałem V O trzy. To jest V O trzy?
To jest V O trzy.
Widziałem, no widziałem reklamę, jak to robią.
pokaż, Pośmiejmy się razem.
Jest creepy, nie? Czyli co, chcemy ludziom pokazać, bardziej niż opisać, co będziemy pokazywać, tak? Może najpierw wprowadzimy w temat, wiesz, przestraszymy trochę.
O dobrze, proszę bardzo, to ty zacznij.
Jest przerąbane.
Jesteśmy zgubieni.
Jest naprawdę bardzo mocne, ponieważ w zeszłym tygodniu była konferencja Google I O coroczna, gdzie oni pokazują najnowsze e, zdobycze swoje, jeżeli chodzi o aplikacje, o urządzenia. No i naturalnie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku tym, na czym się skupiali, jest A I, przy czym A I rozumiane bardzo, bardzo różnorodnie. Bo oczywiście mamy Gemini, jest Google V O trzy i tutaj pan zrobił, Min Choi, zrobił cały wątek na Twitterze, gdzie pokazuje wideo, każde z nich wygenerowane od zera promptami.
Bo wiecie co, <clears throat> wiecie co było tam rewolucyjnego, w, jak pokazywali i w, po wprowadzeniu V O trzy, które chyba nie działa w Polsce, tam trzeba V P N-em, to jest to, że wcześniej można było generować wideo, ale nie było takiej możliwości synchronizacji wideo i dźwięku, żeby sprawić, sprawić, żeby ktoś mówił i to mówił tak w taki naturalny sposób i tak dalej, Więc to jest...
no. yes. yes. I tutaj już, tutaj już wszystko się łączy, więc Puszczaj
I'm ready. I'm ready. Znaczy nie jestem ready, ale dobra.
Przecież to jest coś przerażającego.
With A I that makes haters go crazy every time.
Oh, y'all gotta give them that. This is wild. It's over. We are cooked on that thread. You get me?
No to to nie jest super.
nie,
A kto to przyszedł?
The other day.
Może to?
So I went to the zoo the other day and all they had was one dog. It was a Shih Tzu.
Mm, I'm not impressed. Not yet.
Pan Maruda.
O, fajny film grain.
No.
I want no bullshit. You stay on my six at all times.
To jest już To już lepsze, to już lepsze.
Nie wiem, ile to się renderuje, nie wiem, ile on robi to wideo.
Stay sharp, these fuckers are
Długo, to długo, to, to dosyć drogo kosztuje z tego, co widziałem na LinkedInie, że tam kilkaset dolarów.
No musi, musi. Musi. Stary, możesz mieć Fortnite'a, całego Fortnite'a razem z youtuberem, który gra w tego Fortnite'a. Nawet możesz sobie, stary, wyekstrahować, czekaj, jak chyba klikniesz w to, to możesz sobie samego Fortnite'a, stary, w V E O, w normalną
Oh my god.
No to to jest, to jest easy.
grę. No ale wiesz, o co chodzi, nie? Ale że możesz cały ten świat sobie zrobić.
Okej. A z tymi cyferkami się nie radzi, nie? Jeszcze.
No okej. Tu są jakieś...
We can talk.
We can talk.
We can talk with accents.
Jakby... Ja wiem, że to nadal wygląda
Oh, I think that would be marvelous, right?
Yes, it is very fun.
jak A I, jak się przyjrzymy.
Yes, it is very good.
It is very fun.
Oczywiście, że tak. Ale kochani, kochani, minęły dwa lata od Willa Smitha, który się, który, który razem ze Spaghetti tworzył jedną breję.
Tylko że na przykład, no.
Dwa lata!
Oh, that's hot. That's hot.
Czyli, czyli rozumiem, że, rozumiem, że chodzi ci o to nie, nie,
iPhone nie zmienił się w ogóle w ciągu ostatnich sześciu lat. No postęp jest, postęp jest astronomiczny.
czyli nie, że dzisiaj już to wygląda twoim zdaniem top, tylko chodzi ci o to, że, że biorąc pod uwagę rozwój, jakim to następuje, to za rok, dwa.
Nie, tylko że za rok, za, za ile tam chcesz. W dającej się przewidzieć przyszłości. Nieważne, czy to będzie za rok i trzy miesiące, czy za dwa lata. Dobrze, więc to jest, tu mamy V E O trzy, tak?
Mhm.
Ale to nie koniec, nie koniec, nie koniec. Nie, następnie z Google, z Googlem.
Chuck! If a woodchuck could chuck wood.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Dokładnie. A, no i jest ten dźwięk oczywiście ważny, tak?
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Whoa!
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Stary, no.
How much wood would a woodchuck
O, to wygląda bardzo dobrze.
No.
chuck if a woodchuck could chuck wood?
Come on, dad.
How much wood would a woodchuck chuck?
O, to jest top, to jest top.
Mega fajna rzecz.
Oglądałeś jakieś podsumowanie z tego Google I O w ogóle? I z Microsoft Build?
Na, nie miałem, nie miałem many, więc oglądałem głównie na Twitterku.
Eee, tam sporo jeszcze pokazywali czegoś, co się nazywa Project Astra, gdzie to jest taki jakby asystent twój.
A, że możesz ci zadzwonić sam do sklepu, żeby ogarnąć jakąś rzecz na przykład.
I'm here with the latest research prototype of Project Astra, and we're gonna see how it can help me
To to widziałem, tak.
Czegoś naprawia rower, tak sprawdź mi w instrukcji.
fix my bike. Per a user's manual for a Huffy mountain bike.
Tak. No to, to na razie ja to robię w czacie G P T.
No to, to, to tak. No.
Na razie to robię w czacie G P T, ale jeżeli by to ci fajnie działało jako asystent głosowy,
Ale tam jest myśl, żeby to działało jako nauczyciel angielskiego, że gdzieś tam ci podkreśla, rzuca ci ten, tu ci podkreśla, odpowiada ci.
to... No, no. Mhm. Jeżeli jesteśmy przy języku, zobacz drugi link, który ci wysłałem. To jest tłumacz symultaniczny od Google'a też, który będzie wpięty do, na przykład do Google Meet.
A, to widziałem. To też to było.
No ale też pokażmy, nie?
Hi, Camilla. Let me turn on speech translation.
Czyli łączyliśmy się z kimś, kto mówi w innym języku.
It's nice to finally talk to you.
Es bueno hablarte finalmente.
I masz w czasie rzeczywistym tłumaczenie na inny język.
No puedo esperar a alquilar tu casa.
Te vas a divertir mucho y creo que te va a encantar. You're gonna have a lot of fun and I think you're gonna love visiting the city.
Lekkie opóźnienie, tam ile?
The house is in a very nice neighborhood and overlooks the mountains.
Z pięć sekund? trzy sekundy? Oh. Znaczy to jest no mega przydatne, nie?
Eso suena maravilloso.
Mega przydatna rzecz. To, to, to jest takie... I to wiesz, to, to, to nie robi...
Mega fajna rzecz.
To nie robi takiego wrażenia jak ten V O trzy, ale z kolei, no jak często używałbym czegoś takiego, nie? Że, że, że łączysz się z kimś, masz, możesz zrobić wywiad z kimś.
Dobra, Karol, ale nas ludzie zawsze będą oglądać, bo wiesz, bo im zależy na tej prawdziwości naszej, nie?
Nie, nie wydaje mi się, nie wydaje mi się.
Przecież A I, przecież A I nigdy w życiu nie wygenerowałoby jakiejś historii o kamperach z, z nami.
Mm, to, to, to prawda.
W sumie tak.
Może byśmy poprosili widzów o pomoc, prawda? Na pewno mamy entuzjastów A I-owych wśród naszej widowni, prawda, drodzy państwo? Na pewno mamy wśród naszej widowni. Już nie wiem, Mati montuje ten odcinek, czy nie? Mam nadzieję, że Mati, nie wiem.
Mhm. Ja się już nie odzywam, bo już zostałem tak, zostałem tak k***a zbesztany na, na forum publicznym, że miałem czelność zapomnieć o tym, że jeden z montażystów pojechał na urlop.
Mati, Mati może dać. No, ja też. Ja, ja już, ja już się gubię. Więc... Czelność. Weź. Nie przejmuj się tym, stary. Zamknij uszy, wiesz. Słuchaj samego siebie.
Wszystkich was k***a A I zastąpi.
Słuchaj hejterów. Nie słuchaj hejterów.
Żenada na maksa.
Czekaj.
Chciałem tylko Matiego poprosić, żeby dodał tu dźwięk, znaczy reverb, reverba do, do dźwięku, że jesteśmy na sali.
Nie słuchać. Hejterów. Że jest.
Nie ma sprawy, szefie.
Dobra.
Więc drodzy państwo, dziękujemy bardzo, że przybyliście tak licznie.
Mhm.
Widzimy tam na samym końcu ludzie aż stoją. Pomachajmy im, Karolu.
O kurczę, faktycznie.
Cześć. Hej, hej.
Hej, hej.
Pytanie do was, króciutkie. Czy mamy na tej sali takich entuzjastów nowych technologii, entuzjastów A I?
Mhm.
Prosimy wstać, podejść do mikrofonu. Cześć, jak masz na imię?
Eee, Sła- Sławek.
Robert, tak? A, Sławek, okej, sorry, źle, źle usłyszałem.
Ja lubię A I.
Lubisz A I. Powiedz nam, Sławku, tak, powiedz mi tak.
Da.
Czy byłbyś w stanie, Sławku, wziąć lekkostronniczego i za pomocą V O trzy wygenerować króciutki fragmencik lekkostronniczego o kamperach?
No. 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 Mhm.
Co ty na to, Sławku? Czy podejmiesz się tego zadania?
Mogę to zrobić, ale...
Czy dasz radę na dzisiaj?
Ale wiesz, że ja zarabiam teraz siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie jako A I Prompt Master w pięciu firmach, bo pracuję easy na sześć etatów, bo i tak pięć z tych etatów robi moje A I.
No, Sławku, Sławku, ale...
Wiesz, że tak naprawdę mnie tu nie ma, tylko to jest już A I.
Sła... Sławku, ale dla lekkostronniczego zrobisz to za darmo, prawda? Jako wpis do portfolio.
No nie, no nie.
Ale Sławku, a nie możesz dać zrobienia tego jednemu ze swoich asystentów A I?
Nie. Mógłbym, mógłbym, to mógłbym zrobić.
Okej, Sławku.
Ale temu nie super premium pakiet, tylko taki zwykły pakiet.
Okej. Okej, Sławku, a ile...
Okej.
<laughs>
Panie Sławku. Raz. Tak, panie Sławku. Raz. Tak. I na gablotę.
Ale to nie koniec tematów A I. Kolejna rzecz, którą wysłałem Włodeczkowi, Włodek chyba nawet odpisał, mmm, ciekawe. O, napisał dokładnie, o, cie, o ciekawe.
Obejrzałem całe.
To jest, drodzy państwo, powiedz wszystkim, Włodeczku, kim jest Jony Ive najpierw.
Ale nie spodziewałem się cudów po tym. No, kim jest Jony Ive? Jony Ive, zanim dołączył do Apple, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku namówiony przez pana Brunera do tego, żeby dołączył, to miał już swój kolektyw, taką agencję designową o nazwie Tangerine.
Mamy czas, także...
I po tym, jak Steve Nie, bo jeszcze... No tak, po tym jak Steve Jobs zmarł i Jony Ive odszedł od Apple, to założył pierwszego, co chyba projektował, to był chyba Newton, ale projektował wszystkie znane sprzęty Apple'owe, MacBooki, iPhony, iPoda.
A to powiedz, co zaprojektował. iPoda, MacBooki.
Natomiast pierwszą rzeczą, jaką Jony Ive tak bardzo dobrze zaprojektował, był telefon.
Mhm. Zaraz będzie miało sens to, co tutaj mówimy.
First telefon. I, nie, i, i dzisiaj wyglądałby na nieergonomiczny, ale to mhm. był jego jeden z pierwszych projektów i już wtedy, jak to przyniósł, ludzie zauważyli, ten gość ma talent, bo myśli nie tylko designem, ale też jak funkcja, mechani- wiesz, elektronika w środku miałaby działać.
Mhm. Spoko. Mhm. Mhm.
I to był chyba w pełni sprawny ten telefon.
W każdym razie Jony Ive jeszcze kiedy Steve Jobs żył i Apple było w swoim prime, jeżeli chodzi o innowacyjność, no to to był ten tandem, a przynajmniej ta powierzchnia taka najbardziej znana świata kreatywnego Apple'a. Najczęściej on się też wypowiadał obok Steve'a Jobsa, kiedy były premiery różnych sprzętów Apple'a, to bardzo często w takim promo filmie, gdzie opowiadano o tych sprzętach, Jony Ive się wypowiadał jako ten head, head designer tychże. No i on w ogóle odszedł z Apple kilka lat po śmierci Jobsa, jeszcze tam, jeszcze tam podokańczał swoje projekty i, i sobie poszedł.
Tyż. No.
No i właśnie w sumie chyba o nim przez te lata była generalnie cisza. On pewnie założył jakieś swoje studio, coś tam sobie robił, ale raczej no nie wiedzieliśmy za bardzo o nim.
Nie, no on założył Love From. Jego właśnie taki kolektyw designowy.
No czyli nie robił nic. No założył kolektyw designowy, no kur... koncept talerzyków.
No to jesteś bezczelny.
W każdym razie w zeszłym tygodniu spotkał się on i Sam e, Altman z OpenAI i powiedzieli, <laughs> to jest bardzo ciekawe wideo, ono trwa prawie dziesięć minut i to jest zapowiedź zapowiedzi. Oni generalnie sobie siedzą w jakiejś kawiarni w San Francisco i mówią, że oni będą razem robić co? Będą robić hardware, produkty, które będą e, współgrać ze sztuczną inteligencją, z L L M-em, z czatem G P T albo innymi rozwiązaniami od A I. I dlaczego to jest ciekawe? I dlaczego to wzbudziło chyba dość duże, e, dość duże poruszenie? No po pierwsze dlatego, że Jony Ive no właśnie zdążył się zapisać na kartach historii jako człowiek, który potrafi w dobry design. OpenAI nadal chyba można powiedzieć, że jest najbardziej wiodącym, czy nie, czy nie można, która jest najbardziej, chyba trudno powiedzieć, która jest najbardziej wiodącym A I.
To jest tak, to jest taki wyścig, że w, dany, w danej chwili, w danym benchmarku, na przykład jak Google pokazywało, ale benchmarki też bywają zawodne, to jest Gemini dwa i pół Pro i jest faktycznie bardzo dobry, naprawdę.
Czy na razie jeszcze nie ma lidera? Mhm. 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 On jest płatny czy darmowy?
Wczoraj czy dzisiaj, wczoraj wyszedł Claude cztery zero, już teraz jest, więc to jest po prostu przez chwilę, przez, każdy przez chwilę będzie dobry, tak.
Który jest jeszcze lepszy? E... Ale każda z nich ma swoje też przewagi. Czyli jest jednym z liderów.
Oczywiście.
Oczywiście, jak najbardziej.
No, ale nie ma cały czas takiego Apple dla A I.
No były próby, były próby.
No, A I Pin.
A I Pin, Rabbit i, i całe jedno i drugie to badziew.
No, no, no. Ale ja mówię, że nie ma Apple dla A I. W sensie nie ma takiej marki, która próbowałaby robić coś, co faktycznie, przynajmniej jakiś produkt złapałby tę trakcję, że ktoś faktycznie chciałby go mieć.
No bo a... Znaczy... No, znaczy... Wiesz, ja, ja nie mam przekonania, Karol, żeby było jasne, że mimo, że tutaj ten deal jest wyceniony na sześć i pół miliarda dolarów, że nie wiem, czy Ive zainwestował, czy oni jego kupili?
Trochę jak Clicks, nie? No. Nie, nie, oni go kupili za tyle. To I O, I O, to jest jego startup.
Oni kupili Ive'a za sześć i pół?
Bo to jest device startup. No bo oni mają, oni siedzą na pieniądzach, no.
No. E, I też ciężko mi się, ciężko mi się trochę tak słuchało, jak Ive chwali Altmana, że to jest taki człowiek, który nosi taką odpowiedzialność i on nie wie, jak on to robi, on nosi taką odpowiedzialność.
A jeszcze o wielkich pieniądzach to dopiero przejdziemy w tym odcinku.
No jakoś to robi. Na ile mi się wydaje, oczywiście tutaj, wiesz, ziomek, ziomek nagrywający podcast na YouTube w Polsce będzie oceniał deal Ive'a z Altmanem, że, że, że jak Ive nie miał obok siebie Jobsa, to widać było, że zaczynał się trochę kręcić sam wokół siebie w, w tym, jak ten design i produkt prowadzi.
Mhm. No ziomek. Nie byłeś na Spider's Webie jeszcze dzisiaj? Ja ci powiem, co myśleć. Mhm. I być może tu będzie tak samo. I totalnie jest duża szansa, że tutaj będzie tak samo.
Tak. Teraz pytanie, czy będzie miał kogoś takiego, z kim będzie mógł to robić?
Mhm.
Bo de facto produkty Apple'owe były robione przez Ive'a i Jobsa we dwójkę, bo oni ze sobą gadali...
O, jest. Już ci powiem, co myśleć. Przemysław Pająk. O. Mm, nie było tak, nie było tak.
Gad...
W sensie nie było przez ich dwójkę robione. Oni byli, oni byli na tej najbardziej znanej powierzchni jako szefowie. Tam było mnóstwo na pewno zdolnych ludzi, którzy wkładali mnóstwo mniejszych rzeczy, które się składały na te produkcje. W sensie to nie jest tak, że Steve Jobs przyszedł i miał...
Tego nie powiedziałem, że nie, ale zawsze przyjdzie ten moment, kiedy ktoś musi powiedzieć tak, a nie tak, albo to, a nie to.
No.
I to nie wiem, czy to byli ci ludzie wtedy, którzy też to robili, dowozili, przychodzili z fajnymi pomysłami.
Ale też wiesz, że, li... ale, ale wiesz, że historia uczy nas, że liderzy lubią sobie zasługi przypisywać sobie, nie? No tak, no tak. Ja ci chciałem powiedzieć, co myśleć o tym, bo ty powiedziałeś, że ty nie wiesz jeszcze, co o tym myśleć.
Eee...
No to już ci mówię, jestem na Spider's Web.
Nie, powiedziałem.
Przemysław Pająk już napisał o tym po post.
A to Przemek w ogóle napisał.
Jakoś żadne z wiodących tech mediów nie zauważyło wielkiego środkowego palca, który Jony Ive pokazał Apple'owi nie tylko samą decyzją o dołączeniu do OpenAI, ale przede wszystkim słowami, jakich użył w uzasadnieniu.
Karol.
No więc ja to muszę zrobić. Powiedziałem, że ci k***a wyjaśnię świat słowami Przemka Pająka.
Znaczy ja wiem.
A więc gdy Steve Jobs zmarł, to świat widział w Ive'ie jego następcę.
Nie.
Włodek, ja ci pokazuję słowa napisane normalnie, a ty mówisz nie.
Zwariowałeś?
Nie?
Ja tylko chciałem powiedzieć, że panowie Ive i Altman, czyli ten I O i OpenAI, są na drodze jakiejś i nie wiemy, jak szybko to nastąpi, by stworzyć urządzenie i nie wiemy, czym to urządzenie będzie. Czy to będzie...
Wiemy.
Nie no jak? No przecież nie było powiedziane, czym to będzie.
No będzie czymś, jakimś kurwa właśnie krążkiem, krążkiem czy czymś, co nie będzie miało nic poza tym, że będzie cię słuchać i mówić do ciebie.
Czyli nie wiemy. Czyli nie wiemy. Czyli nie wiemy, czym będzie.
Wiemy, czym będzie, nie wiemy, jak będzie wyglądać. Rozumiecie to?
Powiedziałeś, że będzie jakimś krążkiem albo czymś.
No, że będzie, że będzie urządzeniem, którego jedyną interakcją będzie słuchanie cię i mówienie i będzie zbierać informacje o tobie w ciągu dnia i potem ci odpowiadać.
No a gdzie? A jakiś aparat gdzieś tam będziesz miał? No co? Nie, wie, nie wiemy.
Eee...
Nie, ja się... Dobra, ty uważasz, że wiemy, ja uważam, że nie wiemy, że będzie jakimś urządzeniem.
Ale o tym jest w filmie. Widziałeś ten film cały?
No widziałem ten film.
I w tym filmie jest, y, że musi się zmienić y, sposób interakcji naszej z technologiami.
Mhm.
Opowiada o tym, że dzisiaj jakbym potrzebował się dowiedzieć, y, y, ile coś ten, to muszę wyciągnąć telefon, wejść w apkę, kliknąć i tak dalej.
No to masz strasznie dużo klików, żeby do tego dojść. Mhm.
Mimo że to też jest trochę naciągane, bo wystarczy sobie przypisać do przycisku i powiedzieć parę słów i wtedy ten.
No ale trzeba srać na Apple póki czas, nie? Wiadomo.
Nie, trzeba sobie pod tezę coś podbudować.
No, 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 wiadomo.
<laughs> No i ja to zrozumiałem, że no już pewnie nad czymś pracują, no bo jak zawiązują, to już pewnie jakiś prototyp mają.
Mhm. Mhm. To stary, gdyby tam było tylko sterowanie głosowe, to gdzie design?
I że...
To by tylko dobry interfejs głosowy trzeba było zrobić.
Nie, i właśnie o to chyba chodzi, że to, że interfejs głosowy to może zrobić każdy dzisiaj.
No to tego nie robi Ive. No właśnie.
I ja wiem tylko, że to zrobi, a tak każdy może to zrobić.
No.
No czyli, czyli słuchaj, połącz się z jakimś L L M-em i odpowiadaj.
Źle to zrobili? No. No.
Każdy to może zrobić.
No.
Ale teraz oni chcą, żeby to było sexy, żeby to było ten.
Jeśli go masz, jesteś trendy i na topie.
I moim zdaniem Nie jestem, nie mam przekonania, że Ive to dowiezie.
No.
Jako Ive.
Ale ja też, ja też nie mam przekonania.
I teraz pytanie, kto tam jeszcze będzie, kto mu pomoże to dowieść.
Wiesz, wiesz, ale umówmy się, OpenAI ma tyle pieniędzy, ktoś tam...
Tego nie wiem. Posiadanie pieniędzy to wiesz też.
No nie no, mają tyle pieniędzy, że stwierdzili, że Jony Ive jest może tym najlepszym kierunkiem. Ich zdaniem. Czy to jest słuszna decyzja?
Apple. A Apple ma tyle pieniędzy.
Ziomek, jakby miał, jakby miał sześć i pół miliarda, żeby sobie kupić Johna Ive'a.
Ale co to z drugiej strony jest sześć i pół miliarda, Karol?
Dokładnie, stary, dokładnie. Doskonała to jest konstatacja. To jest, stary, to jest jedna dziesiąta, to jest mniej niż jedna dziesiąta rocznego budżetu, jaki Apple przeznaczało na szkolenie e, e, inżynierów w Chinach.
To jest najmądrzejsza myśl, jaką dzisiaj powiedziałeś. Chin. <laughs> Wydaje w Chinach.
Mogłam kupić za to dziesięć kilo karpia.
Ale nie zdążymy tego dzisiaj zrobić.
Powiedzmy, musimy, zamkniemy całe A I w tym odcinku.
<laughs> Nie ma szans, jest dwudziesta minuta.
To jest fajnie, bo to się wszystko spina w tematy.
Ale to nie jest o A I. Powiedziałeś, że Open, OpenAI ma tyle pieniędzy i tak dalej.
O, o technologiach, o technologiach, o technologiach. O technologiach.
Ile pieniędzy, Karol, ma Apple? Apple ma tyle pieniędzy, że stary pewnie jakby zapełnić cały ten mój pokój i cały blok.
No właśnie nie wiem, ile Apple ma. Pokaż.
Pewnie w całym bloku by się nie zmieściły pieniądze Apple, nie?
Myślę, że w bloku, no.
W stu dolarówkach.
Myślę, że w bloku, no. By się nie zmieściły.
No, tyle ma pieniędzy.
Tyle ma pieniędzy.
Jak można mieć tyle pieniędzy i być tak w dupie z A I-em, Karol?
I don't know.
Oni są tak w dupie z A I-em, że ich pozywają za to, że reklamują coś, czego nie ma i nie istnieje.
Jest to prawda.
Świadomie.
Jest to prawda.
Gdzie ludzie się dziwili na konferencji, my to chcemy mieć, my tego nie mamy w ogóle.
Znaczy ja już oficjalnie stwierdzam, że Apple się kończy.
I Przemek Pająk, następny wpis.
Nie, no myślę, że u Przemka P...
Znany youtuber.
Nie, poczekaj, myślę, że już akurat na, w Spider's Webie już był taki artykuł, że Apple się kończy.
Apple się kończy.
Pewnie już parę lat temu nawet.
Albo jest co tydzień.
W zeszłym tygodniu. To mogę Apple i o Chinach?
Jak, jak umiesz, jak umiesz to w dwie minuty opowiedzieć.
Ba... To ja tak... No nie, no w dziesięć.
Jest książka.
Jest książka i jest wywiad, który, jak nie zapomnę, to podlinkuję w, w opisie. Wywiad, którego udzielił pan Patrick McGee Johnowi Stewartowi w Daily Show, gdzie opowiada o swojej najnowszej książce. Pamiętasz tytuł tej książki?
Apple in China, coś tam, coś tam, coś tam.
Apple in China, coś takiego, tak. I to jest książka, która jest gruba bardzo, nawet po angielsku, więc po polsku w ogóle będzie super gruba. I ona opowiada przez historię stosunków Apple z Chinami o tym, jak świat, przepływ technologii i przepływ pieniędzy generalnie obecnie wygląda i być może za chwilę przestanie tak wyglądać przez różne uwarunkowania polityczno-ekonomiczne. Ale w dużym skrócie chodzi o to, że od lat, kiedy Apple zaczęło mieć bardzo dużo pieniędzy i chciało rywalizować i zaczęło outsourcować wszystko, bo cały iPhone de facto jest zrobiony w Chinach, ale nie tylko iPhone, ten aparat, Porsche, bardzo wiele innych rzeczy jest po prostu w większości robione w Chinach. Wyszkoliło de facto ogromne rzesze konstruktorów, inżynierów, najlepszymi konstruktorami i inżynierami ze Stanów Zjednoczonych, którzy naturalnie zaczęli pracować dla Apple'a w pewnym momencie, dla Apple'a i podobnych firm, no bo oni najlepiej płacili. Bardzo skracając tę historię, stało się zakładnikiem tego, e, tego dealu, ponieważ ci konstruktorzy zaczęli pracować już nie tylko dla Apple'a w Chinach, ale też dla Huawei'a, B Y D, Vivo, Oppo, ale nie tylko mówimy o smartfonach, mówimy też o samochodach elektrycznych, Mówimy o producentach też broni, mówimy o wszystkich sprzętach inteligentnych, których mamy mnóstwo, Xiaomi, nie Xiaomi.
Vivo, Oppo.
I pieniądze, które Apple przeznaczało na rozwój swoich produktów w Chinach, to przez pewien okres było pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów rocznie, co w odniesieniu do nawet największych inwestycji amerykańskich rządowych jest większe.
Nie, nie wiem ile. Tak.
W sensie jest większe niż plan Marshalla, jest większe niż Chips Act, który...
Ale i w przeliczeniu planu Marshalla na obecne pieniądze, bo to żeby nie było, że wiadomo.
No, tak, tak, w, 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 oczywiście wyrównane do inflacji i tak dalej. Więc to były tak ogromne pieniądze.
No, w każdym razie, że chodzi tam teza jest taka, że Apple zbudowało nowoczesne Chiny pod kątem tego, ile wlali tam pieniędzy, ile wlali w nauczenie tych pracowników te, tego procesu produkcyjnego.
Ja... Jest, tak. Jest.
Ja w tym upatruję w ogóle dużo Tima Cooka, który jest od...
Tak, bo tam się mówi, że to się zaczęło w dwa tysiące dwunastym chyba roku tak mocno.
Od optymalizacji. Ale od optymalizacji procesu produkcyjnego i łańcuchów dostaw, bo w tym ponoć jest najlepszy.
No, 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 no. Mhm.
Więc ja myślę, że on to tak poustawiał.
Mm.
Może nie myśleli o tym, jaki będzie to miało wpływ na cały świat. Na gos- Tak.
Chcieli zysków, jak każda firma. To jest dość proste akurat.
Tak.
Ja słuchałem innego jeszcze wywiadu.
I tylko rozumiem, że, rozumiem, że chodzi też o to, że to się obróci przeciwko nim teraz.
To jest raz. Dwa, w tej historii jest tak bardzo niesamowite, że jeżeli sobie myśleliście, że Apple, jak chyba większość z nas, że Apple to jest bardzo innowacyjna firma, która robi produkty, możemy je lubić może albo nie, ale wiemy, że one w dużym stopniu zmieniły kształt tego, jak wygląda elektronika, A I też na świecie, no to teza w tej książce jest taka, że, że Apple de facto ma ogromny wpływ na to, jak obecnie wygląda świat, no bo rozwijając Chiny, rozwiną drugą największą potęgę gospodarczą na świecie, a być może za chwilę pierwszą. Słuchałem jeszcze jednego wywiadu z tym Patrykiem McGee, przynajmniej fragment sobie przesłuchałem i tam były, są inne smaczki, których nie ma u, u Jona Stewarta. W ogóle ta książka jest tak bardzo ją chcę przeczytać, no bo brzmi niesamowicie interesująco. W każdym razie w tym wywiadzie on mówił, że w pewnym momencie Apple tak bardzo wysyłało swoich absolutnie topowych e, inżynierów do Chin, ale Chiny i Ameryka nie mają tak naprawdę aż tylu połączeń lotniczych. Zwłaszcza nie, że tam Nowy Jork, Pekin, tylko do Shenzhen na przykład, nie?
No to tak. No i kupili sobie odrzutowiec pewnie.
Nie, zdealowali się z American Airlines, żeby było kilka lotów w tygodniu między tam na przykład San Francisco a Shenzhen. Oni opłacali American Airlines wystarczającą jakby kwotę biletów w tych samolotach w pierwszej klasie i w biznes klasie. Także jakby zdealowali się w taki sposób, że gdyby tylko te samoloty latały prawie puste, były tam tylko, byli tam tylko pasażerowie pierwszej klasy, to American Airlines się opłaca latać tam i z powrotem, nie?
Mhm.
W sensie to był jakby ten poziom dealu i ten poziom pieniędzy ludzi, którzy byli przerzucani.
Good morning!
Kurwa, nie?
Dziękuję Państwu bardzo za oglądanie tego odcinka Lekko Stronniczego. Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie.
Mm-mm.
Do widzenia Państwu.
Trzymajcie się, moi drodzy.
Pa!
Pamiętajcie, że nawet jeżeli za jakiś czas nas nie będzie, to wszyscy, nawet chmurze, będziemy stronniczy.
Lekko. A o reszcie spróbujcie zapomnieć.